Witam Państwa serdecznie w kolejnym wywiadzie, spotkaniu z serii spotkań Krok po Kroku. Dzisiejszym moim i Państwa gościem jest pan Ryszard Dudkiewicz z Holandii, właściciel między innymi firmy Akademia PoNiderlandzku. Dzień dobry, Rysiu, witam Cię serdecznie w Krok po Kroku.
Witam Cię również.
Wreszcie nam się udało spotkać.
No, po wielu razach, do trzech razy sztuka jest, nie? Także sprawdza się.
Wszyscy znamy Ciebie w Holandii jako piastującego ważne urzędy, a zatem znamy Ciebie jako przewodniczącego Polsko-Niderlandzkiego Stowarzyszenia Kulturalnego, jako prezesa czy przewodniczącego Klubu Dobrego Biznesu, jako faceta od PR w plebiscycie Polak Roku. No a teraz poznaliśmy Ciebie również jako właściciela firmy Akademia PoNiderlandzku i nauczyciela języka niderlandzkiego. Opowiedz nam coś o tej akademii.
To jest moja wielka pasja, moja też praca, także to, co robię, robię z wielką przyjemnością i widać tego efekty. I to jest właśnie najważniejsze, że w tej właśnie na Akademii uczę mówić po niderlandzku.
A dlaczego to jest ważne? Bo to jest rzeczywiście taki temat, który w wielu bardzo moich wywiadach, no powiedzmy z emigrantami, bo ostatnio lubię to słowo, często się pojawia. Nauka języka i bariery z tym związane. Dlaczego to jest takie ważne? Powiedz, Rysiu.
Nauka języka jest bardzo ważna. Jak tutaj przyjeżdżamy, pracujemy najpierw, mieszkamy, gospodarujemy się, ale wtedy taki moment przychodzi, że chcemy rozmawiać, czy brać udział w życiu holenderskim, czy z sąsiadami, czy w pracy rozmawiać. Mamy również, czy mamy awans, czy rosną dzieci. Także to są takie momenty, kiedy wiemy potrzebę, żeby rozmawiać po niderlandzku. Czasami było to niepotrzebne, ale taki moment nadchodzi. Czasami po 5, 10 latach tych osób jest bardzo dużo. I właśnie ten taki moment ja wykorzystuję chęć do nauki. Czyli to jest każdy, trzeba mieć tą motywację, żeby się uczyć, to jest również jest bardzo ważne. Do tego trzeba poświęcić czas. I teraz najważniejsze pytanie, jak się uczyć? I to jest właśnie pytanie, o którym każdy właściwie nie wie, jak się uczyć. I to ja wykorzystuję na moich kursach, aby ludzi uczyć mówić po niderlandzku. Jak mówię,
No właśnie, bo są przeróżne metody, prawda? A ty masz jakąś taką specyficzną swoją metodę.
no to dokładnie, dokładnie. Metod jest bardzo dużo. Mamy i gramatykę, i czytanki, i słówka, i słuchanie. To wszystko jest bardzo ważne, ale najważniejsze właśnie są rozmowy. Ja się na tym koncentruję. Moja metoda polega na tym, że mówimy po każdej lekcji minutę po niderlandzku. A dlaczego mówimy? Bo mówimy o sobie. Już po pierwszej lekcji mówisz po prostu 20 zdań. Wiesz, jak się nazywasz, gdzie mieszkasz, gdzie pracujesz, czy jesteś żonaty, czy masz dzieci. Ja wykorzystuję elementy, które już znamy, aby uczyć się języka. I tu właśnie jest pewna logika.
Podobnie jedzenie i picie, podobnie jest tego, co my lubimy, co my pijemy, jemy, czy co bierzemy, co my gotujemy, jak to nasz dzień wygląda. I na tej właśnie podstawie prowadzę z słuchaczami rozmowy, ale nie tylko rozmowy, bo w każdej takiej lekcji są również pytania i odpowiedzi, czyli albo zaprzeczamy, albo potwierdzamy. I to jest również bardzo ważne, że już w tej chwili na podstawie tych właśnie tych rozmów uczymy się też gramatyki, poprawnej ilości czasowników. Ale to nie wszystko. Mówimy też o swoim dniu, o swoim tygodniu, o swoim weekendzie. Mówimy, co lubimy, czego nie lubimy. Także w tym kursie, jaki ja oferuję, jest ponad 200 pytań, które nie potrafimy tylko odpowiedzieć, ale również je zadać. I to jest też bardzo ważne w tym kursie, że mamy efekty tej nauki.
No tak, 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 masz rację, ale dla nich, czyli dla twoich uczniów, jest to oczywiście skok w głęboką wodę, w ocean zimny.
Znaczy może nie zimnej wody, bo te lekcje są przygotowane. Wszystko jest krok po kroku jakby przygotowane.
No tak, ale dla nich to jest skok w głębinę.
Oczywiście, bo te lekcje są również nagrane. To jest właśnie bardzo ważne, bo jak mamy tylko mamy tekst, czy mamy książkę, to tego nie przeczytamy. Bo jak tego nie przeczytamy, to my nie zapamiętamy. Stąd każda lekcja to jest osobny film, który potrafimy sobie wtedy posłuchać, powtórzyć. Ja również z uczniami to, jakbym z tobą w tej chwili rozmawiał, prowadzę lekcję. To nie jest to, że ja coś czytam, coś opowiadam, tylko mówię, teraz ty powtarzasz. Albo musisz po mnie powtórzyć, albo odpowiedzieć na pytanie. I to jest taka wersja, która bardzo pomaga w tym, żeby się uczyć. I co najważniejsze, widać efekty, bo ty rozmawiasz po holendersku.
A jak długo trwają te kursy, zanim widzisz już prawdziwe, takie naprawdę efekty?
Chcesz czy nie chcesz? Pierwsza lekcja.
Od razu.
Po pierwszej lekcji zadajesz 20 pytań. I to bez większego wysiłku, bo powtarzasz, ja mam, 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 co ty masz? Nie pytasz się mnie, masz. W tej formie takiej, że ja wykorzystuję elementy, które każdy zna, czy syn, córka, takie najprostsze rzeczy, ale później idziemy dalej, ja to też wykorzystuję później, żeby to rozmawiać w ten sposób. Czyli możemy uczyć się słówek, możemy uczyć się innych form, ale tam nie ma tej logiki. My się 15 słówek czy 15 warzyw, coś gdzieś idziemy, ale my tego nie zapamiętamy, bo tam nie możemy tego połączyć. A my jak mówimy o sobie, dokładnie wiemy, co mamy powiedzieć. Jak wygląda nasz weekend? Idziemy robić zakupy. Nie, że ktoś robi gdzieś zakupy, czy z kimś robi zakupy, nie. My idziemy, my kupujemy i wtedy mówimy, co my kupiliśmy. I to właśnie jest to, że potrafimy jakby opowiedzieć, bo wiemy, co mamy mówić. Nie musimy nic wymyślać. I to jest właśnie element, który ja wykorzystuję w mojej nauce, żeby mówić to, co już wiesz. Wtedy łatwiej to opowiedzieć i zapamiętać również.
Ja nie wiem, czy słyszałeś, bo ja zapomniałam dokładnie, jak się ta metoda nazywa, ale czytałam niedawno o tak zwanej metodzie skandynawskiej, gdzie tam nauczyciele twierdzą, że można nauczyć człowieka języka przez 4 tygodnie. Tylko nie doczytałam dokładnie, jak oni to robią.
I jeszcze lepsza metoda w ciągu tygodnia też jest taka możliwość, że w Belgii taki kloster jest. Jeszcze wtedy uczą, także tych opcji jest dużo. To jak się cały dzień z tym językiem obcuje, to wtedy można mieć efekt, ale do pewnego poziomu.
Że każda metoda jest dobra. Ja mówię właśnie o to, żeby umieć to wykorzystać w praktyce później. I to, co ja oferuję, to jest nie tylko słuchanie czy mówienie, ale też masz telefon. Każdy ma sobie telefon i te lekcje może również odsłuchać gdziekolwiek jest, z telefonu, czy jedziemy, czy robimy, gotujemy coś i wtedy włączamy i ja to mówię wtedy, powtarzam.
Mhm.
Bo ważne jest to, żeby nie tylko mówić, ale też rozumieć, co się mówi do ciebie. I ja właśnie wykorzystuję te elementy, żeby to powiedzieć. To nie jest dużo, 200 pytań, to nie jest dużo, ale to jest wystarczająco, żeby na podstawowe tematy rozmawiać, na temat codziennego życia. Jest kolejny krok dalej, to już wtedy czytanie, to są dzienniki czy wiadomości. I też opowiadamy o tym, co my o tym sądzimy, jak my to widzimy, jak my to uważamy. I w ten sposób uczymy się właśnie tych słówek, podobnie czy w pracy również, jak my się zachowujemy, czy co oczekujemy od tej pracy. Ja wszystko wykorzystuję to, co już ty wiesz. I to właśnie jest to, że pomaga nam się nauczyć, bo ty wiesz, co powiedzieć, albo co chcesz powiedzieć. Ja ci właśnie pomagam, żeby to zrobić. Jest również tak, że czasami na WhatsAppie nagrywam te lekcje, żeby można było jeszcze raz sobie posłuchać, to trudniejsze słowa, bo ważne jest to, żebyśmy to poprawnie wymawiali. Jak tego nie wymówimy, to my tego nie powiemy. I to nie trzeba się uczyć miesiącami, żeby rozmawiać.
Tak.
Od pierwszej lekcji już mówimy poprawnie po niderlandzku. Oczywiście z pewnym akcentem.
Ale wiem, że tłok jest u ciebie, że trudno się do ciebie dostać.
W tej chwili mam już <laughs> jak gdyby ten tydzień wypełniony, już mam również lekcje w firmach, także to jest też bardzo fajna forma przedstawiania czy kursu, czy prowadzenia lekcji, nie tylko właśnie przed komputerem, czy przez Zoom, czy przez Skype, ale również bezpośrednio kontakt z uczniami też jest bardzo, bardzo taki bardziej satysfakcjonujący wtedy jest. Także
Ale jeśli są jeszcze miejsca, możemy naszym tutaj widzom polecić, gdzie mają szukać, gdzie mają się zgłaszać?
jak najbardziej, bo to jest właściwie kurs też do samodzielnej nauki języka. Jest to, że musisz mieć, ja muszę z tobą tę lekcję przerabiać, ale możesz uczyć się samodzielnie. Ja ci mówię krok po kroku, jak ty masz się uczyć, co masz zapamiętać, co masz powiedzieć. I to jest właśnie to wszystko jest. I gramatyka jest też, ja to mówię, ja to czytam, ja to opowiadam. Tak jakbym z tobą rozmawiał na lekcji, bo to mówię, ja miałem lekcję w firmach i miałem uczniów, którzy mówię, Rysiek mówi, jadę do domu i też połowy nie wiem, jestem w domu, to już nic nie wiem, nie? To mówię, jak ty słuchałeś, nie? Ale to jest trudne, bo to jest po ciężkiej pracy, wracamy do domu, mamy tą lekcję, niby słuchamy, jedziemy i stąd właśnie jest metoda tych filmów, że musimy odtworzyć sobie, powtarzać, powtarzać, powtarzać.
A kiedy, przepraszam, że ci przerwam, a kiedy zaczynasz ponownie, bo pewnie teraz wakacyjny, ogórkowy sezon?
Teraz są oczywiście wakacje już pod koniec. Ja właśnie też, jak jeżdżam tylko w sierpniu, również działam, ale taka główna promocja będzie wtedy na początku września. Czyli jest ten moment, że każdy wraca po wakacjach, już jest inna pogoda, inaczej się czujemy i wtedy mamy tą ochotę, no, spróbujmy się nauczyć.
Aha.
Ja właśnie mówię, jak się uczyć.
Tak, wtedy myślimy, no dobrze byłoby sobie pogadać po holendersku.
No właśnie o to chodzi.
No to idziemy do Rysia.
Jest również grupa na Facebooku, Akademia PoNiderlandzku i co jest ważne, ja również mam raz w tygodniu, mam spotkanie z uczniami. To są takie wolne, wolne rozmowy, jakie mamy, żeby można było porozmawiać sobie.
O,
Że jest nie tylko to, że mamy kurs, ale też, pani, bo to trzeba wykorzystywać.
no to fajnie, bardzo fajna inicjatywa. A powiedz, jak ty się nauczyłeś języka sam wiele, wiele lat temu?
Proszę? <laughs> Wtedy było inaczej, wtedy nie było internetu, nie było tych szkół, jakie były w tej chwili, ale to jest taki, mówię, Cały taki proces uczenia się. Właśnie na podstawie tego, co jak błędy ja popełniałem, w tej chwili widzę, że to można szybciej, lepiej i sprawnie robić. Także to jest metoda, którą w tej chwili oferuję czy przedstawiam.
Czyli fakt tego, że ty sam musiałeś się uczyć języka, pomaga ci teraz, znaczy wiesz, co jest trudne, wiesz, czego należy unikać w nauce.
Dokładnie, dokładnie. Ja wiem, jakie błędy popełniałem. Też uczyłem słówek, rodzajników i to próbowałem zapamiętać i to uciekało.
Tak.
Bo my tego nie zapamiętamy. To musi być jakaś logika, jakieś powiązanie, jakiś klej, żeby nam to łączy wszystko.
Tak, tak. Jakaś drabinka do nieba.
I to pomaga. Tak. Dokładnie, dokładnie. Tak. I wtedy wiemy, jak chodzić.
Słuchaj, no to wystarczy zaprosić teraz wszystkich chętnych, którzy chcą się uczyć.
Oczywiście, uczyłeś się może kiedyś języka, może nie wiesz, jak się uczyć, bo to właśnie jest to, co ja oferuję. Nie tylko dostęp do kursu, czy samodzielnej nauki, nie tylko czy e-booki, czy filmy, ale ja mówię, jak się uczyć. Jak po każdym dniu, po każdej lekcji możesz rozmawiać po niderlandzku. Wszystko jest przygotowane krok po kroku, można wtedy sobie łatwo, łatwo wykorzystać.
Mm. A powiedz nam, gdzie można ciebie, znaczy nam, osobom, które będą cię poszukiwać, gdzie mogą cię znaleźć?
To jest moja strona, to jest niderlandzku.nl, albo jestem na Facebooku Akademia po Niderlandzku. Jestem zawsze dostępny, jest mój numer telefonu również. Ja dość często również ogłaszam się, ogłoszenia, promocje, także bardzo łatwo możemy mnie też spotkać i na internecie, na Facebooku. Również umieszczam filmy, rozmowy. Wszystko jest po to, żeby właśnie odsłuchać się, żeby rozmawiać, żeby mówić.
Wszystko jest dla uczniów. Dobrze, to w takim razie na pewno będzie tłok znowu, ponownie, po wakacjach.
Mam nadzieję.
Rysiu,
Ważne jest to, żeby chcieć i żeby się widzieć efekty. To jest najważniejsze.
tak, to jest rzeczywiście bardzo ważne, żeby się tego języka i to jak najszybciej nauczyć, bo to otwiera no, po prostu drzwi do bardzo wielu spraw, możliwości, marzeń, prawda?
Bardzo ważne. Możemy porozmawiać, czy w biurze, u lekarza, w pracy, wszędzie, gdziekolwiek jesteśmy, możemy swobodnie sobie nawet wiedzieć, co się do nas mówi.
Tak, tak. Ludzi.
To jest też bardzo ważne.
Tak, to jest bardzo ważne, to kontakt ze światem, który nas otacza. Dobrze, a teraz wróćmy do tych pozostałych funkcji. Zatem jesteś przewodniczącym Polsko-Niderlandzkiego Stowarzyszenia Kulturalnego, tak zwanego PNKW. Jest to najstarsze stowarzyszenie w Holandii, bo liczy już 40 lat. Ostatnio, niedawno obchodziliście święto. Opowiedz nam, co wydarzyło się w ramach tegoż stowarzyszenia i dalej wydarza.
Ja już jestem, ja też zaczynałem czy w Public Relation, byłem też w zarządzie, jestem od ponad 10 lat przewodniczącym. I to jest organizacja, która skupia się na propagowaniu polskiej kultury, literatury. Wydajemy biuletyn, to jest czasopismo Kwartalnik i tam właśnie opisujemy i historię, i tradycję, i kulturę, że również W Holandii, jak Polacy działają w Holandii. Mogę jako przykład podać, rok temu była wystawa 22 polskich malarzy w kościele w Deventer, ponad 80 prac, ponad miesiąc można było wystawiać, oglądać. Także to są takie elementy, na które my zwracamy uwagę, żeby artyści, pisarze, malarze, żeby w jakiś sposób spotykać się, żeby mieć kontakt ze sobą, wystawiać, pokazywać to, co my organizujemy czy robimy. By to było widoczne, widoczne nie tylko dla Polaków, ale również dla Holendrów. Jak chciałem wspomnieć, że to jest Polsko-Niderlandzkie Stowarzyszenie Kulturalne, czyli przez ten okres tych 40 lat pojawiały się i Polacy, i Holendrzy.
Tak.
To była niesamowita mieszanka, czasami wybuchowa mieszanka, która była w naszej działalności.
Mhm.
Mentalność polska, mentalność holenderska, to wszystkie, ale była jedna chęć pomocy, wspólnego działania. Był okres, kiedy Polska potrzebowała pomocy. Również PNKV bardzo, bardzo wspomagało. Również były lekcje języka, również były również akcje czy reklamy, czy pomocy polskim artystom, czy dzieciom.
Tak.
Także tych opcji było bardzo dużo. No ale jak mówię, chodzi czas, że jak widzimy w tej chwili tych organizacji jest bardzo dużo. Jest tak, że Polacy jak gdyby łączą się, jednoczą, działają, jest mnóstwo, czy występów, koncertów.
Tak, to prawda.
To jest wspaniały okres w tej chwili.
Ale poczekaj, bo mam jeszcze pytanie, bo biuletyn, który wydajecie, prawda, jako stowarzyszenie, to on jest też dwujęzyczny.
Jest dwujęzyczny również.
Tak, to jest właśnie bardzo...
Waldemar Pankiw jest głównym redaktorem tego biuletynu, to jest jego praca życiowa, jak gdyby on to wspaniale robi. Są wspaniałe tematy, są wspaniałe, bardzo, bardzo ciekawe, interesujące tematy historii, przeszłości, przyszłości.
Tak, prawda.
Także i promocja i polskich artystów, pisarzy, to jest bardzo fajne czasopismo i można je sobie wziąć, poczytać, także to jest bardzo fajna forma nawet, żeby przystąpić do naszej organizacji, żeby ją wspierać, ewentualnie też razem organizować imprezy.
Tak, dokładnie, bo to jest, no naprawdę ta dwujęzyczność jest już kultywowana tam bardzo długo, a tak naprawdę dopiero o niej się zaczęło parę lat temu mówić, także PNKV było takim prekursorem praktycznie tego, prawda?
Dokładnie. Wiele lat działało, także i to dość prężnie działało, było widoczne i na naszej, i w Polsce, i w Holandii, także i były wyjazdy, i wycieczki, i spotkania na różnych szczeblach, także mamy bardzo, bardzo, bardzo fajną historię.
Tak. Mm. No gratuluję takiego miłego, dobrego, ciekawego stowarzyszenia. No teraz, Ryszard, a Klub Dobrego Biznesu, to jest, jesteś tego prezesem, to jest organizacja, która zrzesza prawdopodobnie głównie polskich przedsiębiorców w Holandii. Jaka jest idea tej organizacji? Co w niej robicie? Ilu macie członków?
Jest klub, który zrzesza polskich przedsiębiorców. Klub działa w tej chwili właśnie dopiero od roku. Prowadzimy działalność, przedtem prowadziła ją Lidia, także żeśmy ją przejęli, tą działalność, ona prowadziła. I głównie chodzi o to, żeby zrzeszać polskich przedsiębiorców, stworzyć taki networking, kontakty. Wiadomo, że uczymy się bardzo dużo, wymieniając własne doświadczenia.
I to widzimy na spotkaniach, które już odbywały się w tym roku. Były dwa spotkania, to były kursy, które mówiły, jak rozpocząć budować swoją własną firmę, od czego zacząć, jak z podatkami, jak są przepisy holenderskie. Także jest to nie tylko praktyczne, ale też jak gdyby taka wizja, co robić, żeby rozpocząć swoją działalność, ale również, żeby kontynuować. Mamy bardzo fajnych przedsiębiorców i wymiana doświadczeń. Jak się spotykamy, to tego czasu jest wtedy za mało, żeby porozmawiać, żeby omówić. Każdy ma coś do powiedzenia i to jest bardzo fajna forma właśnie Polaków, że chętnie się spotykamy, łączymy, rozmawiamy i pomagamy sobie nawzajem, bo to jest bardzo ważne.
Tak. A ile przedsiębiorstw czy firm zrzeszacie?
W tej chwili mamy około 30 firm. To jest dopiero początek naszej działalności, także już ten okres była korona, także to, co nas bardzo łączyło, to były te spotkania. To już nie były webinary, jak my mamy w tej chwili przez internet, to nie działało, ale jak się spotykamy, widzimy, że to ma niesamowite, niesamowite nie wrażenie, ale ma bardzo, bardzo
Tak, inaczej to jest.
inną formę i wtedy ludzie bardzo chętnie chcą przyjść, rozmawiać, spotkać, bo to jest ważne, żeby spotkać się, porozmawiać. To jest bardzo, bardzo ważny moment.
Mhm. Ale też organizujecie jakieś konferencje, spotkania, jakieś takie...
To są właśnie kursy, o których wspomniałem, czyli jak utworzyć swoją własną firmę, czy odnośnie spraw podatkowych, ale również to, co mówisz, takie wspólne spotkanie. To my jak zapraszamy mówców, zapraszamy, jest fajnie coś do jedzenia, fajnego coś jest, nie?
Zapraszacie mówców.
Także jest, że można sobie i zjeść, i porozmawiać, i przede wszystkim, żeby mieć kontakt ze sobą.
Ale ja miałam też na myśli, czy robicie jakieś takie konferencje międzynarodowe na przykład, czy do waszego klubu należą również Holendrzy, holenderskie firmy?
Jeszcze w tej chwili nie. Nie. Jeszcze w tej chwili chodzi, że właściwie w tej chwili mamy tylko polskie firmy. Jest to może i fajny pomysł jest nawet, bo dopiero od stycznia mamy taką dobrą działalność w tej chwili. Już ta korona minęła, wszystko minęło, nie ma tych ograniczeń, wtedy już możemy jak gdyby rozpocząć działać. Były w kwietniu spotkania, w maju spotkania były, planujemy na wrzesień, październik, kolejne spotkania. Może będzie to fajna forma, żeby właśnie rozwijać się jeszcze lepiej, żeby mieć połączenie z innymi czy klubami, firmami, może nawet i międzynarodowo. Wszystkie opcje są możliwe.
Są otwarte. No tak, bo teraz międzynarodowo to można i online, nie?
Dokładnie, nie ma tych ograniczeń, trzeba pojechać. W tej chwili się spotykamy, widzimy, rozmawiamy. To jest bardzo fajna forma, efektywna forma kontaktu.
Tak. I masz wrażenie, że klub się rozrasta, że przybywa firm.
Tak. Aha. Jak był ten moment korony, to już myślałem, okej, to były spotkania na webinarze, ale było bardzo mało chętnych. I teraz wiemy, dlaczego było mało chętnych. To nie jest to nie jest ta forma, która przyciąga tych ludzi. I tak budujemy jakby nową społeczność.
Mhm. Ale to są duże firmy polskie, czy
Większe i mniejsze firmy, różne są.
założone tu w Holandii przez Polaków, czy
Z Polaków. To są firmy typowo czy budowlane, czy firmy
i malutkie też?
Malutkie, jakieś małe firmy?
I małe, małe, począwszy od fryzjerki, od tego, kto ma jakąś firmę czy remontową, czy też firmę, która zajmuje się produkcją czy mebli, czy okien.
Okej. No tak.
Także tych firm jest w tej coraz więcej, także spodziewamy się również, że nabór będzie jeszcze większy. Mamy również firmy, które księgowe, zajmują się księgowością. To też jest bardzo ważne. Mamy adwokatów również u siebie.
No tak.
Jest to, żeby również Polacy mieli też kontakt, czy jakby porady, ale mogli się też zapytać, czy udzielić im.
Ci są zawsze potrzebni, adwokaci są...
To jest zawsze potrzebne, także wtedy wiedzą, co szukać, kogo szukać i wtedy łatwo możemy się z nimi skontaktować i pomóc, bo o to właśnie chodzi, żeby sobie pomagać nawzajem.
Tak. A co to jest dobry biznes? Co to znaczy dobry biznes?
Chodzi o to, żeby się utrzymać z tego biznesu, robić to, co lubimy, robić to z pasją, bo to jest najważniejsze. Jak widzę ludzi, którzy właśnie o tym opowiadają, co lubią, to widać tą pasję taką. Jest to, że to jest ich życie. On wstaje, <laughs> nie myśli o czym innym, tylko o tym, jak do kogo dzwonić, co robić, jak załatwiać to. I to właśnie jest bardzo fajne, jest to, że nie musimy coś robić, ale robimy coś na własny rachunek, robimy coś dla siebie i sprawdzamy się swoje możliwości, swoje kontakty, próbujemy właśnie się utrzymać na tym, bo konkurencja jest konkurencją. Wiadomo, że nie jest łatwo, że są i problemy i z dostawcami, i z klientami. W tej chwili jest taki mały boom na właśnie na wyroby, czy remonty, czy prace domowe. I to wykorzystujemy w tej chwili, żeby się piąć do góry.
Mhm. O, tak. Teraz w każdym ogródku coś się dzieje, na każdym dachu coś się dzieje.
Dokładnie, teraz jest taka, dokładnie, każdy ma jakiś pomysł, chęć działania i też to trzeba się odważyć, żeby działać, zostawić swoją pracę, takie osoby też są.
Tak.
Ja już nie pracuję więcej, ja przechodzę na swoją własną firmę, super. I właśnie takie osoby właśnie też inspirują bardzo i pomagają się rozwijać, innym też wymianę doświadczeń jest.
Mhm. Coś nam piknęło. Ryszard, byłeś również PR-owcem plebiscytu Polak Roku w Holandii. Ten plebiscyt ostatnią swoją edycję miał w 2018 roku. Czy mógłbyś nam powiedzieć, dlaczego zakończyliście tę działalność?
Czasy się zmieniają może też, może jeden z powodów był taki, że wszystko ma jak gdyby swój moment. Czyli w okresie, kiedy to powstawało, to były lata 2009-2011, kiedy żeśmy rozpoczynali, była taka jakby potrzeba, żeby pokazać Polaków z innej strony. I to byli Polacy, którzy tu pracowali, to byli naukowcy, to byli pisarze, to byli Polacy sukcesu, że były różne grupy Polaków, żeby pokazać im, że w Holandii są osoby, które coś reprezentują, czy mają ten gdyby chodziło o to, żeby przedstawić inny obraz Polaków w Holandii.
Mm. Potencjał.
To głównie to chodziło wtedy, żeby pokazać Polakom, że oni potrafią, że jesteśmy w stanie to zrobić. W tej chwili może już mniej tej potrzeby nie ma. My po prostu działamy, pracujemy, jesteśmy jak gdyby taki Razem z Holendrami pracujemy, nie musimy się czymś wywyższać czy pokazywać.
No, czy ja wiem.
My tacy jesteśmy, tacy jesteśmy, jesteśmy dobrzy w swojej sprawie. Także to jest, Polacy mają coraz większe funkcje, mają też i w firmach pracują, są doceniani, znają języki, także to już ta sytuacja się zmieniła. To była wtedy.
No jednak miało to swój urok, prawda? Bo to tak.
To było coś wspaniałego, to była największa impreza, można powiedzieć, w Europie, a może i na świecie. To było niesamowite, to było studio telewizyjne, to były występy, to były niesamowite pieniądze, ale to były również pokazanie też nie tylko show, ale też Polaków, ich osiągnięć, ich możliwości działania. To były to wspaniałe momenty i występy.
Wiem, bo kandydowałam.
Wszystko. Dokładnie, dokładnie, także. <laughs>
Słuchaj, ale są jeszcze kraje, w których jest Polak Roku też, prawda? Chyba jeszcze we Włoszech,
W Belgii był organizowany, z tego co wiem, nawet czy rok, czy 2 lata temu były organizacje.
w Niemczech, czy w Belgii? W Belgii chyba też jest.
W Belgii były robione, w Niemczech były też organizowane, to też są, też te organizacje są, może w innej formie już trochę też, tak jakie były tutaj u nas w Holandii, ale są. To jest też bardzo, bardzo fajna forma i oczywiście jest oczywiście popierana.
No, to zawsze jest fajne, żeby pokazywać ludzi ciekawych, prawda?
Dokładnie. Yeah.
Słuchaj, języka się nauczyłeś, ale powiedz mi, czy ty uważasz, że sam scholendrzałeś?
No, do końca może nie, jednak pozostaje właściwie jak gdyby połączenie tych dwóch krajów, Polski i Holandii, także ta mentalność pozostaje. Tutaj mentalność i polska, i holenderska, także to widzę po sobie również, ale to, co mówisz, że scholendrzałeś, to jest <laughs> dobre określenie, ja po prostu inaczej na pewne sprawy patrzę. Znaczy to widzę wtedy.
Jednak tak, prawda? Po tylu latach.
Czas robi swoje jednak mimo wszystko.
Tak, bo często są takie właśnie dyskusje, stoję w rozkroku, osoby, które są krótko za granicą, to zwłaszcza mają takie odczucia. I teraz powstaje takie pytanie, czy jak ktoś jest tak długo jak ty, a ty jesteś już chyba około 30 lat na pewno, tak myślę, tak?
Nie, ponad 30 lat, tak.
To, no to czy ten rozkrok dalej pozostaje?
Nie, ja już w tej chwili tu właśnie czuję się bardzo dobrze w Holandii. Mam swoje w tej chwili firmę, rodzinę, dzieci, swoje miejsce, korzenie jak gdyby, nie? Także jest jak gdyby, to jest moje druga ojczyzna, drugie miejsce, w którym tutaj mieszkam. Ja chętnie wracam do Polski, zawsze. To zawsze wspaniały moment, kiedy się jedzie, kiedy się odwiedza wszystkich i też, ale również chętnie się wraca. Także to jest właśnie coś, co jest no, bardzo, bardzo fajne, wydaje mi się.
Czyli jest możliwość właściwie tego, żeby wytworzyć w sobie uczucie, że się ma dwie ojczyzny.
To przychodzi z czasem, wydaje mi się. To jest tak, że kwestia czasu tego, jak się tutaj czujemy. Jesteśmy tutaj szczęśliwi w Holandii, bo to jest też bardzo ważne, czy mamy pracę, która nas zadowala, czy spełnia nasze oczekiwania, czy mamy dobre kontakty. Dlatego u mnie jest o tyle fajnie, że ja byłem otwarty na kontakty. Prowadziłem w działalności od samego początku już, bo to była właśnie droga do tego, żeby poznawać nowych ludzi, żeby uczyć się języka, żeby mieć kontakty i Holendrów poznawać, bo to właśnie głównie o to chodziło, żeby rozmowy były, spotkania i to było bardzo inspirujące i ciekawe.
I to
I tutaj nam się koło zamyka właściwie, bo tak zaczęliśmy naszą rozmowę, że to jest tak bardzo ważne, żeby się uczyć języka, a teraz właściwie dopełniasz jak gdyby tego, mówiąc, że no, wtedy mamy kontakty, mamy możliwości i może będziemy się czuli w domu.
tak. Dokładnie. Ja. Wtedy nawet, dokładnie. Dokładnie, bo wtedy widzimy sąsiada i porozmawiamy z nim sobie, nie to, że kiwamy głową i idziemy dalej, nie? Także to jest to otwarcie na to, czy w sklepie, czy nawet czy w pracy mamy rozmowy z kimś, czy możesz porozmawiać, powiedzieć i to jest też bardzo ważne, żeby właśnie znać, jak tutaj już mieszkamy, chcemy tu dłużej mieszkać, mamy swoją przyszłość w Holandii, to jest niesamowicie ważne, żeby właśnie mówić w tym języku.
Tak. Tak, no i na samo już zakończenie. Wiem, że twoją pasją jest tenis. Jak nie jest tak, to mnie popraw. Ale ostatnio twoją pasją jest również bycie jak gdyby takim uczniem metody Wima Hofa, tak? To jest taka dość specyficzna metoda. Opowiesz nam coś o tym?
Ja, tenis może to jest moja pasja, prawie codziennie gram w tenisa, także ja bardzo długo siedzę przed komputerem, mam lekcje, także to jest taki moment dla mnie rozrywki. Ja po prostu wychodzę w czasie lunchu, mam kolegów znajomych i wtedy gramy. Jest bardzo fajna forma i poruszania się i kondycji. No i Wim Hof zafascynował mnie. To jest coś, co jest właściwie jest niemożliwe, jest możliwe. I nasz cały umysł, organizm może znosić różne rzeczy, czyli zimno, można godzinę siedzieć w lodowatej wodzie i nic ci nie jest. Co, że można, co on twierdzi, można kierować swoim ciałem i można kierować tym, żeby to ciało było odporne na wszystkie bodźce zewnętrzne, żeby czuć się po prostu w lodowatej wodzie tak, jakby była w wspaniałym jakimś miejscu była i siedziała, coś fajnego, fajnego robiła wtedy. To jest nie tylko wchodzenie, inaczej nie morsuję, to są zimne kąpiele.
I ty też morsujesz?
To, że wchodzimy pod lodowaty prysznic, to jest takie, nie to, żeby się obudzić, ale żeby wytrzymywać pewne temperatury wtedy. I to nam właśnie jak gdyby pewien taki moment dyskomfortu, jak wchodzimy, ale po momencie, bo to jest takie klik, jak on mówi, i już jest tam ciepło. Nie, to już nie to, żeby <laughs> siedzimy tak, się trzęsiemy, tylko to jest wspaniały moment, że możemy w ciągu jednej sekundy zmienić jak gdyby swoje nie otoczenie, ale swoje zachowanie. I to jest niesamowicie ważne. To jest to,
Jak gdyby kierować
jest również oddychanie. To nie jest tylko to są ćwiczenia, oddychanie, medytacja, to jest cały taki zespół, jak gdyby, który nam pomaga w tym, żeby to osiągnąć.
swoją percepcją. Tak. Czyli percepcją własnego ciała można kierować.
Dokładnie, dokładnie. I można kierować, można chodzić po lodowaty prysznic i ci nic nie je, czuje się wspaniale. I to jest niesamowite.
Ja wiem, że wspaniały był taki moment, jak już teraz nie chodzę, ale kiedyś chodziłam do sauny i to wyjście z tego gorąca i ten skok do tego basenu, to było niesamowite uczucie w sumie.
Tak. Jest co innego, to jest też... Dokładnie, dokładnie, ja. Oni właśnie wchodzą do lodowatej wody, od razu wchodzą. Nie, także taki moment, kiedy jest po tych ćwiczeniach, medytacji wchodzimy i się śmiejemy. Czujemy się wspaniale wtedy, nie?
Tak, tak.
To jest najważniejsze.
No
I to jest też naukowo udowodnione, że serce pracuje normalnie, wszystko funkcjonuje normalnie, tak jakby się nic nie działo w naszym organizmie. I możemy oszukać nasze ciało. To jest niesamowite.
ale musimy być zdrowi oczywiście.
Oczywiście. Chociaż ludzie chorzy też do niego idą, bo mają tą nadzieję, że może im się uda pokonać właśnie tą chorobę, czy w jakiś sposób ułatwić swoje życie dalej.
No cóż, zatem nie tylko jesteś prezesem, przewodniczącym różnych zarządów i organizacji, jeszcze morsujesz do tego i grasz w tenisa, no to już w ogóle naprawdę i uczysz języka. Wiele, wiele osób skorzystało z tego, także no cóż, życzę Ci wielu, wielu uczniów w przyszłym roku.
Dokładnie. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję za rozmowę.
Okay.
A zatem, proszę Państwa, uczmy się języków. Moim dzisiejszym gościem był pan Ryszard Dudkiewicz. Dziękuję, do zobaczenia.